Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza PL. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o powerbanku do swojego kampera, ale przydaje się też poza nim, ponieważ tym powerbankiem jestem w stanie zasilić ten oto laptop. Jak wiecie, mam duży bank energii Jackery Explorer 500, jestem w stanie nim zasilić urządzenia do 500 W, jestem z niego mega zadowolony, ponieważ nie mam solarów na dachu, tylko jeden składany Dokio 80, ale ten bank energii jestem w stanie nim oczywiście i zasilić komórki, laptopy, wszystko inne. On wygląda tak. Na moim kanale możecie zobaczyć jego recenzję. Świetne urządzenie, jestem z niego naprawdę mega zadowolony i używam go na co dzień, ale postanowiłem też mieć dodatkowy sprzęt Veger T100. Dlaczego? Ponieważ jestem nim w stanie zasilić laptop, który ma wejście USB-C do zasilania. Postanowiłem mieć taki powerbank, żeby nie tylko w kamperze go mieć, ale też w domu czy w samochodzie osobowym, albo nawet jeżeli jestem w kamperze, ale jestem na takim łonie przyrody jak tutaj. Widzicie za mną szczere pole, nie muszę być w laptopie. Oczywiście mam ten powerbank ze sobą większy, ale postanowiłem mieć taką alternatywę. Koszt takiego powerbanka obecnie to jest jakieś 200 zł, z tego co patrzyłem. To jest T100, dokładnie to się nazywa, Veger firma. Dostaniecie razem z powerbankiem kabel, który możecie zasilać. On ma wyjścia 3. Możecie nim jednocześnie ładować 3 urządzenia, ale ja go wykorzystuję głównie do laptopa. Ten duży zachowuję sobie też na inne sytuacje, ale jak mówię, no bardziej mi zależało na mobilności. Wiecie, małe, waży to około 380 gram, bodajże pełną specyfikację zamieszczę link do pełnej specyfikacji w opisie filmu. I jak się go ładuje? No banalnie wystarczy podłączyć kable, dostaniecie właśnie na USB-C. Tylko musicie mieć oczywiście laptopa, którym się zasila przez złącze USB-C, czyli na przykład MacBook Pro teraz. Ja nie mam MacBooka, mam laptopa z Windowsem i wystarczy wtyknąć. Wystarczy podłączyć powerbank i ładowanie się odbywa. Na potrzeby testu mój laptop ma teraz stan baterii 39%, podskoczyło do 40%, jest 17:52, w pełni naładowany, czyli ma 4 diody palące się.
Poczekam aż, nie wiem, 10%, pokażę Wam, jak długo to zajmuje. Ale jak widzicie, czy jak <laughs> Wam mówię, ładuję bez problemu, jestem w stanie korzystać z tego laptopa. Moc ładowania to 100 W, bo ma taki port Power Delivery. Tutaj zobaczcie pudełko, są dwa wyjścia typu C i jeden na USB typu A. I tak jak napisali, ładowarką o mocy 45 W jesteście w stanie naładować powerbanka w ciągu 2 godzin. Minęło 10 minut i naładowało 15% baterii przy normalnym korzystaniu z podłączeniem do internetu <laughs> i sobie akurat oglądałem YouTube'a. Używam tego powerbanka już od dawna, ale nigdy nie robiłem takich testów, na ile mi starczy, czy jak szybko ładuję. Po prostu podłączałem laptopa i miałem naładowaną baterię. Teraz zrobiłem tak na szybko test, ale generalnie chcę Wam tylko powiedzieć, już zamykając komputer, że ten powerbank według mnie fajna sprawa, szczególnie że wyjściowa moc to jest 100 W, więc jak macie jakiś mocniejszy komputer, czy właśnie Maca Pro, jak tutaj <laughs> podkreślają w specyfikacji, że zasili mojego HPK, też zasili, więc tutaj jestem mega zadowolony. Przydaje się w podróży, nawet jeżeli będziecie lecieć gdzieś samolotem, bierzecie kompa ze sobą, no to nie podejrzewam, że będziecie brali <laughs> taki bank energii ze sobą, mimo że waży tylko 5 kg. No ale ten waży 382 gram, z tego co pamiętam. W specyfikacji, jak mówiłem, pojemność 20 tysięcy mAh, cena około 200 zł. Pełną specyfikację, linki do ofert umieszczę w opisie filmu. Firma Veger, powerbank nazywa się T100. Koszt obecnie to jest jakieś 200 zł z tego co sprawdzałem, więc wydaje mi się, że to jest spoko cena. No i koniec. To nie jest żaden test wydajności. Chciałem tylko pokazać, że mam kolejną rzecz w swoim vanie, która się przydaje. Może Wam też się przyda, jeżeli macie laptopa, który jest zasilany już przez USB-C. Wydaje mi się, że powinniście się zainteresować takim oto powerbankiem, bo jest po prostu przydatny. Nie zawsze przecież będziecie mieli dostęp do prądu, a może Was uratować, albo po prostu jak postanowicie sobie w takich okolicznościach przyrody z dala od Waszego vana popracować i Wam się skończy energia, albo będzie Wam już bateria siadać, możecie podłączyć do takiego powerbanka. Dla mnie wygodna sprawa, dzięki temu jestem skupiony, żeby sobie popisać, pomontować coś, a nie żeby biec do vana i podłączyć komputer. To tyle, więc dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, Wojtek z Polska Zwiedza, hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.